Siemanko, siemanko! ja jestem wart, a ze mną jest LJ. Dzień dobry i witam was w kolejnym odcinku Minecraft Party. Słuchajcie, dzisiaj jest challenge, dlatego rozpoczynam tutaj, bo muszę wam wszystko wytłumaczyć. Jeżeli oglądaliście o LJ, to wszystko dokładnie wiecie. Ogólnie ten challenge wymyśliłem po ostatnim naszym odcinku z Minecraft Party, tym wspólnym. Tak właśnie stwierdziłem, Ol, mam challenge, że mamy challenge, słuchajcie, będziemy dzisiaj grali do góry nogami i przez to, że gramy do góry nogami, pamiętam, że kiedyś nagrywałem PvP do góry nogami, wtedy skarżyliście się, że po prostu w głowie wam się gracie, gdy to oglądaliście, dlatego będą dwie kamarki tego nagrania. Główne ekranek jak widzicie, tutaj będzie nagrane normalnie, że będziecie widzieli normalnie, jak zawsze widzicie grę, ale gdzieś tam w rogu, gdzieś tu, tam, tam, gdzie, gdziekolwiek będzie mój normalny widok, jak ja widzę tę grę. Także, żeby nie było, że jakoś nie umiem nagle grać, to będziecie mieli dwie kamery, żebyście widzieli, jak to wygląda normalnie i w, do gry dagami. Także ja już tutaj przychodzę do normalnego widoku. Opcje i w Super Secret Settings szukam odwróconego ekranu. Dokładnie tak, gdzie on jest. To nie to, to nie to. Jeszcze, jeszcze. No dawaj, dawaj. Gdzie on mi się ukrył? O, no, o mam, mam, mam. Tam Dobra. Na I patrzcie, teraz biorę w lewo i faktycznie u mnie na ekranie idę w lewo, ale na normalnym chyba idę w prawo, myszko. Teraz idę w prawo. I wygląda to tak. Idę myszką w górę i patrzę się w niebo, idę myszką w dół i patrzę się w ziemię. Także sterowanie będzie naprawdę po prostu masakra. Czekaj, czy to jest Minecraft Party? To jest. Jo, to jest Minecraft Party. A tak, jak to, wyg jak to wygląda. Winecraft yy, <grym> Bliaty. No, <grym> klikam, O, widzę normalnie tutaj. To tu czekaj. Chodźmy na. Czekaj, skoro widzę ja normalnie tutaj, jeszcze u siebie, czekaj, jakieś w miarę. Chodźmy na piątkę, ok? Mm -hmm. Dobra, jesteśmy na piące. O, o cz czekaj, czekaj, tutaj akurat gra jakaś jeszcze, trwa 30 sekund. Czekaj. Poczekaj, poczekaj, to... jak się racz, dopiero będzie piłkę. Spoko, spoko, spoko. Mówię, po jakichś 10 minutach zaczyna się naprawdę we obie kręcić, nie? Dobra, cz czemu, czemu tam ktoś stoi i się, się nie rusza? Brzydko nie mówiąc, że nie rusza cokolwiek. Bo... Czekaj, what the fuck, to. Bo, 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 bo... bo ma downer. <laughs> Halo, hey, kolego, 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 Żanko, masz downa. Na... <gry> ok. Czekamy 3 sekundy i lecimy do ja Pierdziele, ale to będzie rozpierdziel, ale to będzie rozpierdziel. <gry> no, ja teraz muszę wygrywać. <gry> <gry> tak, jakby coś to... Okej, o... <gry> okej, okay, okay, dobra. 3, 2, 1... <gry> Ty, oj, ktoś mnie spycha, czekaj, idź stąd, babo. Aaaa! Postaram się Cię nie bić, żeby żeby. Te tak, teraz. Te, tak jak ja u Ciebie, nie? Że Ciebie tak, nie tak, biłem. Także tak, tak. odcinek LJ możecie jeszcze sobie śmiało zobaczyć u niego. O nie, spadłem dwa poziomy, o nie, najgorzej. Też, muszę, też tu, było muszę tu bliad wrócić. Zapraszam. Ja, <laughs> oj, przepraszam. O jakie ja dawno na tym trybie nie grałem? O nie, o nie, zablokowałem się. Bo ja. ktoś się wypchnął, jak on mógł. O nie, nic nie widzę. Next <śmiany> O nie, o nie, znowu się zablokowałem Kurde, najgorzej go O, tu jest serdziej, no. oj. Ojoci, bisku, ojoci, przepraszam, przepraszam. Kurde, jak jak z jak z, z gwoździem Jak no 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 no, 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 no cię no, ci, ci posłałem do do do, do król królestwa AKA dupelelelelehelelelele. Nie nieważne nie ważne. Zielonego bio. Cie kurde! Ja. A drugie miejsce! Kurde! Drugie. To, to jest dobre, jest, okay. jest, jest ok. Jest okej, okay. jest okej. Poczekaj o na mnie. jakieś albo coś. Tutaj jeszcze dobra. właśnie w miarę Easy, bo tutaj powiedzmy mhm. góra dół to, jest, to jeszcze da tak, się tak, jakoś osiągnąć. Tutaj widzę normalnie, jak to na przykład jak się popatrzysz na dół i, i będziesz. Okuram, się normalnie przesunąć? No właśnie. Jakby <laughs> do, do przodu to będziesz do tyłu, także. No. Taki no, rozmojconko no. mały. Spoko, ja sobie tu gdzieś, nie wiem, pochodzę. O, proszę bardzo. O, gdzie spadłem. Ej, goddammit, czekaj. Ja nic nie widzę. O, o nie. <laughs> To jest nie śmieszne, bo normalnie te gierki to już, są, to już są proste dla nas tak naprawdę. No. <laughs> ale przy takim ustawieniu naprawdę o, nie, gdzieś tutaj, ciężko. tutaj, dobra. <laughs> dobra, jakby coś to iść prosto. Okej. Okay. Jak to sytuacja wygląda? Okej, okay. bezpiecznie. O nie, o nie, dobra, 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 dobra. Najgorsze, jak trzeba przeskakiwać, bo to już ciężko ogarnąć wtedy, gdzie mm -hmm. można dokładnie przeskakiwać. Tak Czekaj, tutaj, jest o, tutaj, o nie, tutaj. O, fakt, nie nie Nie, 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 nie. O, żyje, żyje, żyje. Nie, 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 nie. Nie, o, nie w tą ja tu nie wiem, jak to działa. <that try> nie, to jest trudne, naprawdę. Ooo, oh, bliet. Szale, szalenie trudne. <that> Ej, co mi machaj, gdzie ty jesteś? A tu jesteś, cześć! Cześć! blety, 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 blety. no nie, jestem, jestem zombie! Ama zombie. A, fajny serial, i zombie, polecam. Mama's Catman. Ej, gdzie oni są? Cześć, kompasie, bo jestem jedyny zombie. O, no, dobra, nie jedyny. co idę kogoś szukać, czy zrobię kupę? Jak ją się zrobię, to będzie bled, bled. O, są schody! <grystanie> Słuchaj, jak cię dopaść? Jest! Przemieniłem kogoś w zombie! Yeah! Ugryzłem cię. <grystanie> Kiss. Yeah. I. really? Dead. Ja się chowam. Nie, nie jestem Jasiek. Nie jesteś Jasiek. Nie dam rady. Czekaj, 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 będzie parkour, będzie parkour. O! Mm. Halo, parkour! Nie boję się, gdy błyska się, bo Werte biega i i Jak dałem, hej. Nie, no kurde, sobie spadłem. po prawo! Nie, no to nie było jakoś bardzo trudne, bo, bo nie było dużo tak. osób. Bli, asasyna. No, spróbuj tam wyskoczyć. Ja ci mówię, krzaki asasyna stary krzaki. Ja nie wskoczę. Ja nie wskoczę. Ty, ty, ty. ty jak tu jak tu wskoczysz, to naprawdę będę w szoku nie parkur na tym odwróconym trybie jest niemożliwy Nie pierdźaj idę zabijać <laughs> Ty jesteś moim a, w ogóle targetem na samym początku Mama da fucking zombie Zabijaj bo jestem twoim, jesteś moim targetem Kill this bijo? motherfucking biet Zabiję. Bardzo zabijaj Your target LPL Ty a ty jesteś moim o nie, no nie, ktoś mnie przyleciał Ktoś, ktoś, cię ktoś cięcia, mnie tej... przyleciał, co? No ja tu nie jest. widzę to, ja jest. Się, to jest takie ja się trudne się Zrobię mu assassina, jak tu podejdzie, skoczę na niego Cześć, Cze cześć panie Wart... F... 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 C... No. <ślech> <ślech> cześć Ty może powinieneś wrócić do szkoły <ślech> Jak masz problemy z czytaniem no, czekaj, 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 rozkminię. Gdzie ten warf? Czekaj, rozkminię. Czekaj, to jest... E... Martawu? Al, yes, albo je Albo szaszin, Matraw... A szaszin, a szaszin. Matram... Nie, Watram. Nie wiem! Dobra. Gdzie ja jestem? Idę tutaj. <ścoughs> <A> Assassin. <ścoughs> nie, to było dobre. To, dobrego asesyna i zrobiłem, bo ona chciała wbić na górę, a ja kurde w zrobiłem, nie? Dobra, ja kopię. Nie, tu coś jest! No tu jest tu jest problem z wymierzeniem góra twój... No nie! To ci od razu. Powie. Dobra, gdzie w dół? W dół kopać, okej. Okay. Znaczy w górę. Moja góra, twój dół równa się dziki w. <ścoughs> Twarte koe. O ja, o, ja o, o Madagaskar normalnie tu się odgrywa. O ja Pingole. pingole. Gdy wale pinokle! O jea! Yeah. O je! Yeah. O yeah. It is... In this world of motherfucking diamonds, you see the uh, cracking of the hymens What the fuck, gdzie jestem? To ty rapujesz <laughs> Robię już, dzikie orzeszki, gdy skradają się dzikie bliecki Już ci się, się zaczęło, w głowie, widzę chyba, bo już zaczynasz gadać od rzeczy powoli <laughs> oh my God. Trzeci byłem O, motherfucker To jest, oh, to jest oh. fajne, celowanie oh. z buku to jest przerobana rzecz O, oh, motherfucker o kurde, nie zrobiłem specjalnej promocji na łapki w górę, ki z tym. Yy, yy, Jest jeden punkt. Wbicie pięć łapkę w górę, to będzie za tydzień kolejny odcinek, jej! O, no Bleatman, no Bleatman! Już myślałem, że to czarna, to szara, o Jezu. Bym się zdziwił! Nie wiem, czy celować niżej, czy wyżej. Help me, my master! Ja, ja bym celował trochę wyżej. Starałem się przynajmniej. Potem, potem zacząłem celować niżej, ale zanim wycelowałem, to już te owce znikały. You don't shit. Bro. Yo. Brojo. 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 Yo. To brojo ja tu się to, to, to czarna owca. To trzeci ty byłem. Jest! Tyl tylko 293. Trzeci byłem. O, to, to, to easy. Easy. Easy, my friend. No, zobaczymy, zobaczymy. Jak teraz to wygrasz, to też się zdziwi. To jest. Nawet, że do góry nogami to. to, o, już, no, nie, to co? Co? co tak szybko slow? Nie wiem, aż dziwne. Madagaskar, ja już, już przegrałem, nie? Madagaskar. Bo się, bo się nawet nie spodziewałem, że tak szybko no ja też slow nie. będzie, nie? Nie, tak ja tak wiem, tak ja nie, nie zdołamy Ja też nie patrzyłem na to, tylko sobie kursor wyrównywałem, Nie zdołamy. No i tak się lina jest pierwsza. Nie ruszyłem się! się nie ruszaj! Stary, Ale to jest był przypadkiem. To, to był ci taki. Ale baba Jaga patrzy, stary, to nie możesz się ruszyć, bo ci baba zje Grałeś kiedyś na podwórku w baba Jaga patrzy? No zjadłem ją kiedyś. Dlatego, dlatego byłem gruby, nie? <śladane> <śladane> Jej, drugi znowu. Brawo. A ja przedostatni. ostatni! Jej. O nie, w 5 nie chcą skryption gademet. O, tu będzie ciekawie, Nie broadcasting słowcem. settings. O, Nie to. Salsa... <śladane> Wracaj mi ekran. Damn it. przez przypadek kliknąłem F5. Nie pomyślałem o tym, dobra. la. la, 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 la. kto mnie gasi? Jak cię e, zaraz Szczele cię w papę i cię zgaszę, stary. O no nie, Jeden ktoś mnie gasi. Co za zgaszony? No, przepraszam. Patafian, czekaj, bo ci najechałem, nie stący. Nie chciałem, naprawdę nie chciałem. Mówisz mi, że nie chciałem. wiem, czym ty jesteś? Z liśćmi. No, a, czyli redstone mogę sobie gasić, okej, okay, sobie ja jo, Możesz sobie gasić, spokojnie. To ci pomogę, to ci pomogę. Gasząc redstone, y, bro, bronisz z no, naszej tak ojczyzny, ty. jo. Jak mnie wyprzedził, rąbaniec, halo! Korda, ostatni! To przez to, że musiałem ustawić? To, to był ten fuckflake, coś tam. Nie wiem, to jakiś, to jakiś o. chińczyk. O nie! <laughs> ja na tym od razu przegrałem. <laughs> nawet nie założyłem mojej nawet nie widziałem kiedy spadły, nie? <laughs> Aha, jasne. Jakby się patrzysz w niebo, ale wiesz. No. <t att Fernanda> One w sumie i tak z góry lecą, nawet, że się patrzysz w niebo. Chyba jakoś tak, nie wiem. Pygnę! Dawaj! Mam! Woo, jest wózek! Nice. nice! To mi się to nie udało. <laughs> <laughs> ale ja byłem... Kazam, happy na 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 Bliad czy tak? Oh je! Yeah. Hej, Halo! Yo, jest tu! <rasz cowboy> halo, halo! Co! <t> Wózki spadły, stary ja się patrzy w górę i żadnych wózków nie ma, nagle są na A nie masz muzyki? Sensu. Mam, ale no, przestała grać muzyka, patrzyłem się gdzie spadają Dawaj, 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 przed siebie, przed siebie, dawaj, dawaj, Stary, będziesz drugi Oh stary, yeah! Drugi. A może nawet pierwszy, czekaj, czekaj Nie wiem to... Czekaj e. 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 Dawaj e. Po prawej, po prawej nie, już go się zauważył A kurde, Często nie widziałem tego Ciężko wytłumaczyć, bo się tak kręciłeś, że nie widziałem, tak, którą tak, stronę tak. I, i, I moja prawa to, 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 to wiesz, twoja inna, no nie? Tak, bo nie ale no, moja to, ale prawa od FL, ale jakoś tak. O, nie, o nie. Nie, nie. Nie no, ładnie, bo to, to, to nie była łatwa gier. Ale mówię, ja no, nie, nie, no, nie, nie zauważyłem w ogóle wózka. <laughs> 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 wózka. Muzyka czysta, dobra, no. No. Jestem TNT. TNT. I'm dynamite. TNT do you want TNT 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 Kabum, jest! Komuś oddałem TNT na dwa razy. A nie, ja mam TNT. Czy my tylko zostaliśmy? Aha, okej. Yo. Be, be, be. No Cześć. nie, będzie czekał teraz, Rowaniec, no? no nie! To no. nie możliwe. nie? Co, dziś chyba? Co no, tu... O nie, bo tu nigdy nie wiadomo nie? to nie. A ku... kurde, akurat ta mapa. Ja chciałem ci pokazać tą drugą, jak jest One in December, bo tam jest więcej tych platform naprawdę, jak ja to zobaczyłem, to tak jest taki dziś obraz, że, że są różne w ogóle. Zabiłem! Tak dalej. Zabiłem! No Patrzcie, zabiłem, wygrałem ją. Mój klasyczny tekst z SG1. Ja oh yeah. zabiłem wygrałem ją? Tak, tak powiedziałem z emocji, bo po prostu wtedy zabiłem gościa z diamentowym mieczem, z diamentowym setem. W pierwszym odcinku, gdzie jeszcze nie ogarniałem o co chodzi w Survival Gamesach i ja miałem chyba wtedy kamienny miecz, nie? A on miał Aha. jeszcze pieski. Po prostu ja nie wiem jak to zrobiłem, to, to było, to był pierwszy epicki odcinek. Chyba nie było widzę masakra. żadnych typów. Kurde, chodzę po suficie i skacze na ziemię się i grawitacja, jest, nie. Jesteś ty i ktoś jeszcze, tylko że nie widzę tego jeszcze jednego. Ja się dziś chowa rąbaniec. Mm. się jesteś jesteś? na drewnianej platformie? <grymne> Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Eee, where are you now? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? nie widzę. Gdzie ciebie, chyba? Okej, okay, to, to jesteś ty nie, nie brzusiu mi burczy, dlaczego mi brzuch? brzuch? Ej halo brzusiu, halo ja dopiero ja szatan, nie? jest Nie No to się dziwi, dziwisz? Bo mi się organizm przestawił przez to, co co, ktoś do mnie strzela? Ja nie, za, mną, za mną, za mną, za mną, za mną, gdzieś, były strzały eee, Latały Tam brzuch, jest, czekaj na środku, na środku jest Dobra Jest, mam go O, to dobra, to co ustawiamy się jakoś? Da, jakieś i <gry> to Nie nie Jak mnie pokonasz na Do góry legami, to, się, to się... To kończę z tą grą po prostu. Dobra. To... <gry> Jeszcze nie zdążyłem wycelować. <gry> nie no, ja celowałem, czekałem, powiedziałeś dobra, no to wystrzeliłem. A, bo... To, no, to myślałem, że, że się dopiero ustawiamy. Okej. Okay. No, nie, nie, nie ważne, nie ważne. Ważne. Drugie miejsce. <gry> to i tak dobrze. Szir. <gry> 1 point points for Greffendor! Oje! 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 Trastyr! Trastyr stretch, tim value! 6 punktów! dla valoru! Kolejne 6 punktów! A 6 points!

a w sumie tylko trzy miejsca yeah. Ale nie, nie wiem czy widziałeś co żeśmy robili we trójkę żeśmy skakali tylko do Do, do czerwonych owiec nie? No, no, bo, bo to był mój jedyny ratunek żeby mieć jakieś punkty Ale no, fokusujmy to się na nią To jak tak u mnie gdzie ona jest, no. tam jest Nie to on To nie ona to on chyba przecież on. To, to jest ona przecież skin ma kubity A nie czekaj bo tu jeszcze ktoś doszedł teraz Dobra, ci O. To czekaj Gdzie jest LJ idę do ciebie idę do ciebie Jak mnie skosisz piczo to yes. ci zrobię <laughs> Turbo piesa. Zginął teraz tamta dzieła na Halo. Zbieram śnieżki. Zbieram śnieżki i da cię jechać. O nie, ona szczela! Ona szczela! Ona szczela! Że mi ja cię zarani nie szczelił, Picio o nie Myślałem, że się nie ogarnie, że tu jestem, ale ja mam problem, żeby chodzić. No kurna minigana odpaliłem nowe zgiń. No, nie mogę z niej, no. Wszystkie ścieżki wyrzuciłem. Wszystkie! Co do jednej! Muszę pozbierać na nowo. Co myślisz, że kuźwa zapomniałem o tobie? Ej, czekaj, bo za spadzie, dziurę. Ja tu sobie kopię, zbieram ścieżki, a ten biegnie. Jeżeli ty się tak nie boisz tutaj biegać, to ja, się, to ja jestem w szoku. No, no, ja nie wiem, jak tu się rusza, nie? Po prostu czuję się, jakbym, jakbym pierwszy raz z dali mi. Brawo! Komputer z WSD, nie? Czekałem aż ona ten. No ty, ale to się nie dało, nie? Ale ty grałeś u siebie na spychrzeczku, u ciebie by nie było? To, nie, u mnie chyba nie. U mnie nie. Okej, okay. w którą stronę? Tam, okej. Okay. No i po okay, tak Bo tutaj w sumie jest i tak ta sama <grym> zasada tyle że bez f Bez F5, bo ja nie mogę nic klikać, nie? Nic się widzę! bla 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 bla. Gdzie tu się bledzie? A tu się bledzi, nie? jak mnie to klikasz Bliadź! Co ty robisz? Bliadź! Ja I don't know where I'm going to go to be going Jesteś drugi to, na razie cały czas To nieważne, że powiedziałem to mega niepoprawnie, ale po prostu nie, jest drugi. Dawaj, nie dawaj, ogarniam dawaj, życia Ciśnij, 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 nie, nie poddawaj się Jestem ja próbuje W drugą stronę never, up, never back down, dawaj, dawaj, C dawaj, dawaj, dawaj Never back down, skopa w piętki kurde quapuera i pierwsza zejść była fajna, dobra nie, tak drugie miejsce, jest! Wreszcie z tobą wygrałem! Potrzeba było, żebyś jechał tylko do górnogawii. I nic nie widziałem. Bo nie wiedziałem na zakretach. w którą stronę... Ej, ale zawsze jakiś sposób jest! O nie. No w dupkę, krówkę pomacaj, kurde, gandemit, jak chcesz mi kraść fragi. No gadamy, nie kradnij mi fragów, ty, ty bliacie. No co za baby, kurde! Brakowało tylko jakichś zagranicznych, nieogarniętych nie na, na Minecraft Party, I, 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 które przeszkadzają. I, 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 Chyba kurczaki, i, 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 to mój jeden ratunek. Jobany! Jobany w w ja, ja, ja. All you need to do to follow that dr. D, kurde. Damn train DJ. Znaczy CJ. <laughs> jest, jest tak do góry nogami, że już nie ogarniam co się mówi, nie? <laughs> ja już od połowy odcinka tak, tak wyczuwam, że nie wiesz o czym ty mówisz. No ty, ja nie ogarniam. Twój, ja nie twój wie... mózg się wywrócił też do góry nogami i nie wiem co czym ja tu mówię? robię, co ja skaczę, co ja patrzę. Co ja patrzę, co ja strzelam, gdzie mam gacie. Hello. Coś kolego, czy chcesz porozmawiać o e, Darach śnieżek? Już myślałem, że powiesz co innego. Chciałem. Jest! Mówiłem, miałem się tak zastanowiłeś przez chwilę, nie? No, to ten. To... Nie, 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 nie. <ślesz> Hajdnik. <ślesz> Hajden śnieżki nie da dobra trzy osoby, to, to Co to za Cerylica? Zabiłem zabiłem, zabiłem! zabiłem! Dwie osoby! Zabiliśmy się razem. Był prefire kuszman. O, o minefield To jest fajne, właśnie. Tutaj się tak skacze i tak nie wiesz do końca, kiedy, kiedy masz skoczyć, jakby, nie? Mieszko ogarnąć trasę. Idź stąd. To no, idę. Idź stąd. A No o nie. Aha, to nie byłeś ty, ja myślałem, że ty jesteś koło mnie. Ja się przesunąłem, przez to zginąłem. Nie, nie no, wygram tego. O nie, ja nie wiem, gdzie biec, blaj! dobrym kolegą, no i dupa, no. Nie opłaca się czasami być dobrym. Byłeś dobrym kolego, kupiłeś mi zupkę ostatnio. Okej, okej, muszę, muszę ją, muszę, muszę ją przegonić, muszę ją przegonić. Dlaczego tak długo jeszcze o, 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 nikt nie wygrał? Bo ona, co? Bo ona robiła jakąś slalom między tymi minami zamiast biec, Obliat. Co za. Co za kobita. Nie wierzę. Każda taktyka jest dobra, jeśli jest głupia, a jeżeli działa, nie? Tak, na pewno. Idę Magic, sobie hack, po przełęczy, kupię 2 kilo tej miedzi. Cylo, cylo, co, odbija ode mnie odbija, ode mnie, odbija ode mnie, odbija ode mnie. No nie wiem, w którą ty stronę biegiesz. No prosto biegłem. ta ra, ta ta ta, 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 ta. Where I'm need to go? Gdzie mam iść? Nie, bo jest na moim polu! Ty, męż, ja ci odetnę, ci odetnę, cię odetnę. Ostatnio gościu takiego jak odetnę, odetnę, Wczoraj, jak próbowałem nagrać, co mówiłem, no nie? Co? te chamskie aż tak domofony dzwoniły ciągle. To kurde, tak mi gość jeden zajechał strasznie, no nie? Po prostu chciał chciał mnie tak uwalić, że cały czas biegł koło mnie, nie? No, no. Się wkurzyłem wtedy strasznie. Wiesz, tu domofon dzwoni, tu krzyczą na dworze, werc, werc. Tutaj, kurde, ktoś mi przeszkadza na party. Myślałem, że oszaleje, nie? Kurzaj, nie masz są ja tu tak. się kurde biłem z czterema osobami, i kurde, nie mogłem ich odciąć w ogóle. Bo to jakoś zlagowane jest, jak nieraz to od razu je za tobą znikało, tak teraz kurde, to nie wiem, trzy kratki dopiero za tobą znikają, i jeszcze można potem normalnie przebiec. Tak, bo to Hamsko ci się tak wbijają na pola właśnie przez to. No. Ale i tak walczę. Tak, ja, ja tutaj kurde, yy, Pro skill, no nie? Muzyczka z Minecrafta na propsie. Miałeś się po prostu, bo ja biegałem tutaj z trzema osobami tam. Ja wiem, bo wam, wam drogę za troszkę zajumałem. Nie A, wygramy, wygramy, wygramy! A! Jest! Czekaj, dobra, może być. Bo już myślałem, że, że, Wygraliśmy! Że nie, nie zwróciłem uwagi w ogóle na zegarek. O bo tutaj się wrawałem cztery razy na pierwszą ściankę w ogóle, nie. Okay. Gdzie tutaj nawet nie ma, nie ma do przeskakiwania nic, bo po prostu nie mogę wycelować. Dobra, byle nie przegrać. Byle nie przegrać.

no może sobie powieś, tu jest Jeszcze sprint, ja o tym nie wiedziałem. No. Znaczy, okay. nie wiem czy on działa czy nie, ale kurde... Mi się wydaje, że nie, bo mamy ciekawe. i tak przyspieszenie takie, więc czuję, że to mm -hmm. i tak by nic nie dało, ale jeżeli jest coś jeszcze dodatkowo, to, to, jestem, to jestem w szoku. Bo nie wiem, jakby to ogarnąć, taką prędkość. Full speed. Ty, ja cię muszę na X-Run Parkour zaprosić. Na co? X-Run Parkour. To jest parkour na takim właśnie speedzie jak ten Wipeout. O nie. I powiem ci, że... Że to, to był pierwszy parkour, na którym poległem kiedykolwiek, nie? No bo ja bo, to, to nie byłby mój pierwszy w sobie parkour, więc ja bym nie <laughs> był tak To byłby jeden z nielicznych No <laughs> nie cofnęło mnie. Mm. Nie pierwszy, nie ostatni raz, że tak powiem. Nie? Same kurde, czerwone to tak... już są. No nie! Ale mi tak po, po, mi tak dobrze szło, no nie, bo kurde ogarnąłem jak tu skakać, a tu nagle mm. aha, A, cofniemy cię chłę. No to zazwyczaj tak jest. Jak ci za dobrze idzie, to serwer cię po prostu, wiesz, Tak, to, mówi, zabija. You, hello, Ale o, tu jest, wiesz, żeś, jest, jest, Tu jest wgrany taki skrypt, nie, i wiesz, tak jak to w RPGach na przykład, że nie możesz być overpowered za bardzo, no to po prostu cię w pewnym momencie chcą zabić i tyle, no. Nie, to tak jak było w tym, w Need for Speed'a i Carbonie, że jeżeli jechałeś za szybko, to oni się teleportowali do ciebie. No było, było, było coś takiego. Jak uciekałem przed policją, pamiętam, byłem tak zarobiście szybki i mi się co chwilę policja koło mnie pojawiała mi się, no jakim cudem, nie? Z policją nie wiem, czy to tak działało, ale na pewno w policja walkach pamiętam, z tym, tak w wyścigach, tak było zawsze, że jak nie dało się im uciec, nawet po prostu e, kiedyś ze znajomym odpaliliśmy hacks, żeby po prostu mieć nieskończone tamto... to. E, e, no nie piłem w ogóle, bez Kurde, a ja piłem, pa trzecie miejsce mamy. Żeby cały czas było spowolnione tempo, no nie? Żeby idealnie wyrabiać w zakrętach I ten no. haks miał coś takiego, że mega tak przyspieszał, 1000 km na godzinę jechaliśmy yy, wiem, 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 pamiętam, I dosłownie oni po... koło nas jechali cały czas, no nie? To było po prostu coś... Ja pamiętam, że to było coś, coś epickiego. takiego Ole mnie zmiotło To chcieliśmy przetestować, czy oni się do nas, wiesz, teleportują No, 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 no. Czy oni po prostu mają takiego skilla i faktycznie się teleportują <laughs> Kurde, odpadłem pierwszy na Januszu, nie? O, to jest fajne <laughs> No powiedz mi, która to strona, gdzie ja zawsze skaczę. A w sumie nieważne. Eee. Zobaczysz, jak się skacze. O! O, pierwsze przeskoczyłem. Ha, drugie przeskoczyłem. Ha, trzecie. Przesk o, oh, shit, siebie. No, Vertex Bis parkura dał się pokonać. Uh. Teraz ja muszę wygrać, żeby później się tutaj. Czekaj, dobrze mi idzie. Patrz, A ile razy nie, spadłeś? nie byłem ostatni, byłem pierwszy. No nieważne, że teraz spadłem, ale, ale nie za, o już koniec, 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 bo już, już, już od okay. nowa wagi na wystartowałem. Quit. Ale u, właśnie, że... Co? Będzie, że bardzo, bardzo fajny challenge, bardzo fajny. Bardzo ale, mi się podobał, nic dalej ale, nie ale widzę jak Ale temu. można, ale można dostać Uf, zaprawe... dobra, już, już, już odbiłem po prostu basakra. <laughs> <laughs> już widzę normalnie. Ja u mnie cały czas było do górnego tylko po prostu ekran sobie odwróciłem i tyle. No. Dlatego tam rękę w sumie mam po drugiej stronie niż normalnie czy po lewej no, no, no. I, no, i wszystkie napisy kurde jak jakieś cyrlice albo coś no. Także tak, jeżeli wam się podobał challenge Minecraft Party, zostawcie zostawcie łapeczkę w górę Zaproponujcie jakiś super świetny inny challenge właśnie w komentarzach Jak coś fajnego wybierzemy to spoko Sorry jeśli słyszeliście beknięcie bo sobie je tak, tak beknąłem to, to nieważny profesjonalny youtuber Także no Także, no, dzięki już że był LJ, LJ Ja też, też był odcineczek, jak chcecie zobaczyć, to zapraszamy do LJ-a oczywiście. Yy, I co, widzimy się w kolejnym odcinku Minecraft party pewnie za tydzień, w piątek. Tak. Ja mówiłem tak. wcześniej, jak dacie 5 łapek w górę, to za tydzień będzie party, tak. Tak, a jeżeli... A jeżeli... jeżeli będzie super świetnie, to jutro będą dwa odcinki, ale to będzie jutro specjalne proba w górę. Dokładnie tak. E, to dziękujemy raz jeszcze. Ja ja ja, poruszę, ja już się nie ogarnę, mózg mi się wyłączy przez tą minigierkę. A dopiero mamy godzinę 11, kurde 30. bliet, Dobra, idę, idę to wyrenderować. <śmiech> <śmiech> Na razie i cześć. Do jutra. żył